Rozwój na rynkach zagranicznych dla nas jest istotną, istotną, strate- istotną realizacją naszej strategii rozwoju Asseco. Pracujemy oczywiście, dla nas jest bardzo istotnym jest sektor bankowy i tutaj mamy dosyć dużo aktywności związanych z promowaniem naszych rozwiązań z Polski na rynkach zarówno Europy, jak i na rynkach Ameryki Północnej. Uczestniczyliśmy w wielu seminariach i spotkaniach z klientami na rynku amerykańskim, także sondujemy ten rynek i, i patrzymy się, czy tam nam udałoby się dostarczyć te rozwiązania. Bardzo jest to pozytywnie odbierane przez klientów, bo rzeczywiście jeżeli chodzi o zaawansowanie technologii i tą innowację, którą my mamy w produktach w Polsce, to jest coś, co bardzo dobrze odbierają amerykańskie banki. Ale oczywiście jest to trudny rynek, w związku z tym nad tym, nad tym pracujemy. Także cały czas trwa, trwa, trwa praca. Jeżeli chodzi o inne sektory, to oczywiście jesteśmy bardzo zadowoleni z ostatniego kontraktu, który podpisaliśmy w Togo na zbudowanie Centrum Cyberbezpieczeństwa dla tego kraju, bo to również jest dla nas świetna referencja, która pokazuje dla nas naszą przewagę i, i nasze kompetencje w tym, w tym zakresie. A dodatkowo w tym momencie umacnia nasz wizerunek na tym rynku. Jesteśmy już obecni w Etiopii, jesteśmy obecni w Angolii, w, w Nigerii, w związku z tym Togo to kolejny kraj, w którym będziemy obecni, jeżeli chodzi o rynek afrykański. Azja, no oczywiście nasza ostatnia inwestycja w zeszłym roku i zakup firmy, która działa na rynku filipińskim, to jest super istotne. Tutaj z Polski dostarczamy rozwiązanie w chmurze dla banków filipińskich. Na razie nie planujemy innych krajów, ale oczywiście jeżeli znajdzie się taki projekt i, i, i będzie interesujący dla nas, to oczywiście nie wykluczamy również wejścia na, na, na te rynki, jeżeli to będzie interesujące. Natomiast ten projekt związany z chmurą i dostarczaniem rozwiązań dla banków na Filipinach to jest bardzo ciekawy projekt. My oczywiście zawsze to podkreślamy, że aktywnie poszukujemy pomysłów na, na akwizycje. Nie mamy nic takiego, co byśmy mieli w tej chwili e, mogli od razu powiedzieć, że jest dla nas ten projekt. Natomiast myślę, że, że z tych wszystkich rozmów, z tych wszystkich projektów, które prowadzimy, e, coś powinno być e, zrealizowane. Ale to myślę, że w najbliższym czasie będziemy mogli to zakomunikować. Co kwartał zapraszamy zawsze na naszą konferencję wynikową. No i będziemy pokazywać w tym momencie, jak sobie radzimy, a wydaje się, że rynek nam pomaga na całym świecie, trwa duża koniunktura na, usługi cyfrowe, na, na informatykę i jesteśmy w dobrym miejscu.
Czy uda się utrzymać wynik z ubiegłego roku?
To jest za szybko, żeby na ten temat odpowiedzieć. My robimy zawsze wszystko, co w naszej mocy, żeby ten wynik był jak najlepszy. Bardzo mi się podobała wypowiedź jednego z ministrów cyfryzacji, że oczekuje, że rynek będzie rósł szybciej niż gospodarka i mamy nadzieję, że to też się przełoży na wyniki takiej firmy jak Asseco. Mamy nadzieję, że Asseco będzie rosło w takim tempie, jak rośnie cały rynek, bo można powiedzieć, że Asseco odpowiada strukturze całego rynku. Oczywiście są takie obszary, które mogą rosnąć szybciej, obszary, które będą rosły troszeczkę wolniej, ale mamy nadzieję, że w tym momencie będzie to odpowiadało dla wzrostu całego rynku. Według I D G zeszły, zeszły, za zeszły rok I C T urosło cztery procent. My urośliśmy w tym czasie szybciej. Zobaczymy, jak będzie wyglądał ten rok.